Sprawdzam, czy się nagrywa. Mamy 7 minut na karcie. Muszę zawsze znaleźć jakieś fajne miejsce, żeby się gdzieś jakoś pokazać. Zaraz zobaczę, czy w ogóle, bo przez 7 minut, słuchajcie, 7 minut energii na karcie. Nie jest łatwo znaleźć też miejsce. Akurat jest trochę słońca dzisiaj. Akurat jest trochę słońca dzisiaj. W miarę, jakby to powiedzieć, można zaczerpnąć trochę słońca. Kupiłem wodę mineralną, kropla Beskidu dzisiaj. Kupiłem farby. No i co? Trzeba zobaczyć, zrobić kilka fajnych ujęć nad rzeką we Frankfurcie, w Słubicach. No jadę właściwie, jak to się jest, z dwoma ideami. Jedna to idea nadal szlaków i konstrukcji, a dwa idea pokazania troszeczkę strony uporu, naporu, jeżeli chodzi o konsekwentność przy pokazywaniu Asomot jako punkt zwrotny pod względem wielu, wielu fajnych rzeczy, które mają się wiązać bezpośrednio z naprawdę z czymś wyjątkowym, z czymś poprawnym, coś, co jest wartością. Słuchajcie, jak wiecie, 6, 5, 4 lata, 4 lata mniej więcej piszę o Asomocie, 4 lata pokazuję skutery, pokazuję pojazdy, konstruuję, opisuję, rozbudowywuję. Nawet zrezygnowałem w dniu wczorajszym, jak wiecie, z nagrania muzyki kosmicznej, galaktycznej muzyki, chociaż ona będzie także niezbędna w przyszłości do tego, by skonstruować czasoświat, swój własny mały czasoświat, logiczny obszar małego przebywania w jakimś przepięknym, małym, wybitnym miejscu. Biorąc pod uwagę wczoraj, w dniu wczorajszym postawiłem pionek, czyli postawiłem pion. Pokład jest także czasopionem, czyli postawą pionową, niemożliwością, jakby to powiedzieć, zejścia poniżej, czyli pomimo, że jest to pokład z pozycją leżącą, jest to także pokład pionowy, czyli postawiłem pionek i w wersji ABC, czyli A, B i C, już jest możliwość ustanowienia czasu, czasomiejsca Wiecie, co jest magiczne w tym wszystkim? Magiczne jest to, że możemy postawić swój pokład w każdym państwie, którego nawet nie jesteśmy obywatelem. Wystarczy zakupić odpowiednie tego typu narzędzie, taki instrument, uaktywniając kwiaty, różne zestawienia swoich jakichś pięknych rzeczy i stawiając już to na ziemi, uaktywniając słońce, uaktywniając energię, magnetyzm, magneto, uaktywniając konstrukcję doskonale skonstruowaną, a jeszcze potwierdzoną natchnieniem i duchem, jakby to powiedzieć, stawiając na ziemi tego typu piękne miejsce, mały świat, na przykład w każdym zakątku świata, mamy możliwość nie martwić się o to, o ten przedmiot na przykład powiedzmy konstrukcyjny. Dlaczego? Bo raz ustanowiony i uaktywniony i 3 noce przespane i 3 dni zagospodarowane, uaktywnione na tym pokładzie, utwierdzają nas jako własność, nieodzowną własność prywatną miejsca, w którym ustanowiliśmy datę uaktywnienia naszego małego świata, naszego dysku kosmicznego, dysku przez przestrzeni galaktycznej, a może także i miejsca własnej wiary i tak dalej. Czyli skonstruowanie tego dysku w wersji perpetuum mobile, lekkiej wersji, nie ma jakby to powiedzieć przesłania granic, tylko ustanowienia sobie takiego miejsca, gdzie sobie wybitnie życzymy. Czyli zawsze będziemy wracać do tego akurat miejsca. Nie możemy ustanowić takiego dysku przy domu własnościowym, dlatego że biznes i kariera kołem się toczy, fortuna kołem się toczy, tak więc życie doczesne i życie biznesowe, a także i składnie, które charakteryzują się każdego dnia w naszym życiu takiego money man, bierze się z tego, że raz mamy dom, raz go nie mamy. Raz wartość domu jest 2 miliony, a raz milion. Zmienny rynek, a także i przewrotność losu, ironia losu powoduje to, że niejednokrotnie mamy sytuację, że musimy sprzedać dom. Więc nie do końca jest to tak, że mamy ustanowić swój dysk zaraz obok swojego domu, dlatego że nie mamy gwarancji, że jesteśmy wystarczająco majętni i wystarczająco posiadamy wystarczające pakiety gwarancyjne, pakiety losowe, które dają nam stuprocentową pewność, że nasz dom to będzie kiedyś nasz dom. Wiara oczywiście, jak to się mówi, w Boga samego daje nam możliwość, że nasz dom zawsze jest naszym domem, prawda? Ale biznes i przewrotność skali biznesu, bo przecież na tym polega man man, że życie czy w handlu, czy raz na wozie, raz pod wozem.
Ja jeszcze zerknę tutaj, bo ostatnio promienie słońca, jakby to powiedzieć, pokazują taką piękną planszę. Jestem na chwileczkę obok uniwersytetu, nie za często mam czas usiąść, odpocząć. To, co piszę o Asomocie, piszę naprawdę szczerze. Tysiące słów napisanych, tysiące propozycji. W tym wszystkim, jakby to powiedzieć, jest prawdziwa idea także i we wnętrza mojego serca osoby piszącej, czyli takiego pisarza pokładu. I biorąc pod uwagę, że wiem o tym, że moje słowa napisane, one mają przekładnię w realnym świecie materialnym, a i duchowym, co jest ciekawostką, że w pierwszym etapie mojego życia artystycznego nie było tego, a teraz zdążyłem zauważyć, że moje pisanie przekłada się także na materię realną, czyli musimy ostrożnie pisać, wiedzieć, co pisać, a także i nie ryzykować pisząc źle. Nawet pisząc, mając złe myśli i zły charakter, narażamy swoim pisaniem. Chyba że piszemy wtedy, że jest to science fiction, czy ewentualnie wydzielamy jakiś tam rodzaj horror, thriller, sensacja i tak dalej. Ja pisząc w takiej wersji